Nie ma gospodarstwa domowego, które codziennie nie produkowałoby odpadów. Przeciętny Polak produkuje ich ponad trzysta kilogramów rocznie. Segregowanie odpadów nie jest trudne i polega na rozdzielaniu z odpadów takich frakcji, które będą się nadawać do ponownego wykorzystania, czyli do recyklingu. Jak segregować odpady, podpowie Wam ten oto krótki film. Do pojemnika lub worka na papier, który jest w kolorze niebieskim, wrzucamy opakowania z papieru lub tektury, gazety, czasopisma, katalogi, prospekty, foldery, papier szkolny i biurowy, książki i zeszyty, torebki papierowe, papier pakowy. Nie wrzucimy tu natomiast papieru powlekanego folią i kalką, kartonów po mleku i napojach, tapet, pieluch jednorazowych, worków po nawozach i cemencie, mokrego, zabrudzonego lub tłustego papieru, artykułów i papierów higienicznych, papieru termicznego i faksowego, na przykład paragonów. Pamiętajmy o tym, żeby segregować odpady z kulturą. Odpady przed wrzuceniem zgniećmy, zajmą wtedy mniej miejsca. Do pojemnika lub worka na szkło, który jest w kolorze zielonym, wrzucajmy tylko szkło opakowaniowe, butelki i słoiki szklane po napojach i żywności, butelki po napojach alkoholowych, szklane opakowania po kosmetykach. Nie umieszczajmy w pojemniku, worku przeznaczonym na szkło, porcelany i ceramiki, luster, szkła okiennego i zbrojonego, żarówek i świetlówek, monitorów, reflektorów, szyb samochodowych. Segregujmy szkło z kulturą, wrzucając tylko szkło opróżnione. Uwaga! Opakowań szklanych nie musisz myć, wystarczy, że je dobrze opróżnisz. Metale i tworzywa sztuczne gromadzimy w pojemniku lub worku w kolorze żółtym. Tutaj umieszczamy w szczególności butelki po napojach i opakowania po chemii gospodarczej, szamponach, płynach do mycia, proszkach, opakowania po produktach spożywczych, plastikowe zakrętki, reklamówki, torebki plastikowe i inne folie, kartony po mleku i innych napojach, opakowania wielomateriałowe, aluminiowe puszki po napojach, puszki z blachy stalowej po żywności, konserwy, metalowe kapsle, zakrętki słoików, pozostały drobny złom żelazny i metale kolorowe. Do pojemnika na metale i tworzywa sztuczne nie możemy wrzucać nieopróżnionych opakowań po lekach, farbach, lakierach i olejach, styropianu i innych odpadów budowlanych i rozbiórkowych, zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. Nie możemy zapominać o segregacji z kulturą. Wrzucane opakowania plastikowe odkręćmy, opróżnijmy i zgniećmy. W worku lub pojemniku zmieści się ich dużo więcej. Skórki po owocach, obierki, resztki warzyw i owoców, łupiny, fusy po kawie i herbacie, skorupki jajek, jeżeli zostaną umieszczone w przydomowym kompostowniku lub worku, pojemniku w kolorze brązowym, na odpady biodegradowalne mogą stać się pełnowartościowym kompostem. Nie umieszczajmy w bioodpadach kości i ości, skórek po owocach cytrusowych, produktów przetworzonych jak ciasta czy słodycze, odchodów zwierzęcych, popiołu czy niedopałków papierosów.
Jak segregować odpadki bio z kulturą? Wszystkie odpadki kuchenne umieszczamy w worku lub pojemniku luzem, nie pakujemy ich w mniejsze reklamówki. Odpady zielone to przede wszystkim skoszona trawa, liście, drobne gałęzie, kwiaty i inne części roślin. Do tych odpadów nie wrzucajmy tego, czego nie chcielibyśmy znaleźć w kompoście w formie rozdrobnionej, na przykład szkła, agrowłókniny, plastikowych doniczek, opakowań po nawozach. Pojemniki na te odpadki to też nie jest miejsce na koci żwirek, odchody zwierzęce, ściółkę z ich hodowli, ziemię i kamienie. Do zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego zaliczamy zepsute lub niepotrzebne duże i małe urządzenia A G D, sprzęt audiowizualny i oświetleniowy, elektronarzędzia, elektroniczny sprzęt muzyczny i zabawki uruchamiane na prąd lub baterie. Jak można się pozbyć elektroodpadów? W terminach wskazanych w harmonogramie można je umieścić w tak zwanym punkcie odbioru. Przy domach jednorodzinnych to będzie miejsce przed posesją, gdzie zazwyczaj wystawiamy kosz na odpady. W zabudowie wielolokalowej jeden z wyznaczonych punktów na osiedlu. Nie zawsze jest to przyblokowy boks na odpady. Jego lokalizację można sprawdzić na stronie w w w kropka p g k myślnik radomsko kropka p l. Wszelkiego rodzaju zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny można również samodzielnie dostarczyć do P S O K, czyli punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Każda gmina musi taki punkt posiadać. Poprzez stronę internetową w w w kropka decydujesz kropka p l możesz pozbyć się dużego A G D bez wychodzenia z domu. Sprzęt mniejszy możesz pozostawić w pojemnikach umieszczonych w sklepach wielkopowierzchniowych lub specjalnych kontenerach na terenie miasta. Pamiętaj, że kupując nowy sprzęt w sklepie, możesz zostawić sprzęt stary. Ta sama zasada obowiązuje przy zakupie sprzętu przez internet z dostawą do domu. Nie musisz odbierać z serwisu sprzętu zepsutego, którego naprawa jest niemożliwa lub nieopłacalna. Zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny segreguj z kulturą. Nie wrzucaj go do odpadów zmieszanych ani do żadnego z worków, pojemników na odpady segregowane. Nie umieszczaj go w miejscach do tego nieprzeznaczonych, jak leśne dukty czy zapuszczone działki. Robiąc tak, ryzykujesz zapłatę kary oraz szkodzisz środowisku. Segreguj odpady z kulturą i nie umieszczaj baterii i akumulatorów w innych odpadach. Umieszczaj je w pojemnikach do tego przeznaczonych, które znajdziesz w szkołach, instytucjach publicznych, sklepach wielkopowierzchniowych. Na terenie miasta funkcjonują też czerwone kontenery na elektroodpady i do nich można również wrzucić zużyte baterie.
Baterie można również dostarczyć do P S O K. Leki niepotrzebne lub przeterminowane należy umieszczać w pojemnikach w aptekach. Nie należy ich wrzucać do odpadów komunalnych, gdyż w ten sposób szkodzimy środowisku i osobom pracującym przy przetwarzaniu odpadów. Nie każda z aptek posiada taki pojemnik. Listę aptek znajdziesz na stronie swojego urzędu gminy lub stronie firmy zajmującej się odbiorem i zagospodarowaniem odpadów w miejscu Twojego zamieszkania. Do odpadów wielkogabarytowych możemy zaliczyć między innymi meble, meble ogrodowe, dywany, materace, duże donice, deski do prasowania, suszarki na ubrania, wykładziny, dziecięce wózki. Odpady wielkogabarytowe można samodzielnie dostarczyć do P S O K lub wystawić przed posesję w terminie określonym w harmonogramie odbioru odpadów, a przy zabudowie wielolokalowej wielkogabaryty należy dostarczyć do wyznaczonego na osiedlu punktu odbioru. Nie zawsze jest to przyblokowy boks na odpady. Mieszkańcy gmin obsługiwanych przez Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z o o w Radomsku w harmonogramach umieszczonych na stronie internetowej spółki mogą znaleźć lokalizację takich punktów i planowany czas odbioru. Zamiar wystawienia wielkogabarytów dobrze jest zgłosić do właściwego urzędu gminy lub spółki. Ułatwia to ułożenie pod względem logistycznym pracy zakładu zajmującego się odbiorem odpadów. Segreguj z kulturą i pamiętaj, że nie wolno odpadów wielkogabarytowych rozdrabniać i umieszczać w pojemnikach na odpady zmieszane. Nie można też ich spalać w piecu. Wszystkie takie procedery są zagrożone karą grzywny. Każda gmina w Polsce powinna mieć wyznaczony przynajmniej jeden punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Na stronach gminy lub firmy trudniącej się odbiorem odpadów można znaleźć informacje na temat jego lokalizacji i godzin otwarcia. Do P S O K można na koszt własny nieodpłatnie dostarczyć odpady z tworzyw sztucznych, wielomateriałowe odpady ze szkła, zużyte opony, gruz budowlany, odpady budowlano-rozbiórkowe, zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny, baterie i akumulatory, leki, chemikalia, odpady ulegające biodegradacji, odpady wielkogabarytowe, odpady niekwalifikujące się do odpadów medycznych z gospodarstwa domowego, na przykład igły, strzykawki, odpady z tekstyliów i odzieży, odpady niebezpieczne stanowiące odpady komunalne. Każdy punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych posiada swój własny regulamin funkcjonowania. Warto się z nim zapoznać przed zamiarem skorzystania z jego usług. W przypadku P S O K w Płoszowie dostarczenie opon i odpadów remontowych jest limitowane. Z każdego gospodarstwa domowego do punktu można dostarczyć odpady remontowe i budowlane w ilości tysiąca kilogramów na rok, a opony samochodowe w ilości ośmiu sztuk na rok.
Segregowanie odpadów jest dziecinnie proste, a segregowanie odpadów z kulturą jeszcze prostsze. Pamiętaj, że poprawnie segregując odpady chronisz środowisko, tworzysz miejsca pracy, dbasz o jakość pracy osób pracujących z odpadami oraz wspierasz gospodarkę. Materiał edukacyjny powstał na zlecenie Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej Spółka z o o w Radomsku w ramach projektu Kultura Segregacji realizowanego wspólnie z Rekopolem, organizacją odzysku opakowań S A.